Takiej konkretnej modernizacji dworca kolejowy właśnie wjeżdża do naszego specjalny projekt, który łączy dwa zmodernizowane zupełnie kapitalnie dworce kolejowe w Lubowie i dworzec Poznań Letni. Za chwilę pojawi się, musimy tylko odsunąć się od torów i nie wchodzić.
Proszę Państwa, dworzec letni w historii historii wielkopolskiej, polskiej retro tradycyjnie opuścił był to pierwszy dworzec letni z Wolsztyna, który się wspaniałym wielkim specjalnym Zapraszam Państwa do dworca Wolsztyna.
Dzisiaj otwieraliśmy godzinę temu dworzec w Luboniu. Otwarliśmy niedawno dworzec w Puszczykówku, a mamy jeszcze kilkanaście innych realizacji w województwie wielkopolskim. Dziękuję moim współpracownikom. Chciałbym przekazać ten akt tym, którzy będą tym dworcem się opiekować, będą nim zarządzać, a poprzez ich zarząd będzie dworzec służył społeczeństwu. Proszę pana marszałka i pana prezesa Kolei Wielkopolskich jako zarządzających tym dworcem. Zrobiliśmy to nie dla siebie. Nie zrobiliśmy tego dla P K P. Zrobiliśmy to dla społeczeństwa Poznania i między innymi, żeby rozwijały się koleje pasażerskie, koleje wielkopolskie. Bardzo proszę, panie marszałku.
Panie prezesie, szanowni państwo, myślę, że mamy dzisiaj w Poznaniu kolejowe święto. Niewątpliwie, przy tej oprawie, przy tych wspaniałych pociągach, które tutaj stoją, i tym starym, i tym nowym, który symbolizuje przyszłość wielkopolskich kolei, możemy powiedzieć, że my w Wielkopolsce, w Poznaniu niewątpliwie kolej kochamy. Kochamy i ta miłość potrafi wiele wybaczyć. Tak sądzę, bo pasażerów y, liczba wzrasta, chociaż wiemy, że nie wszystko jeszcze jest tak, jak być powinno. Ale jest w nas ogromna wola, żeby w kolej inwestować. Żeby w kolej inwestować, aby była ona nowoczesna, punktualna, czysta i aby cieszyła wszystkich, którzy z niej korzystają. Taki jest kierunek. Jednym z ich elementów jest praca Kolei Wielkopolskich, które będą korzystały z tego pięknego dworca. Muszę powiedzieć, że niezwykle cieszę się z tego, co widzę, z tego wspaniale odrestaurowanego budynku, który ma za sobą świetną historię, przypomnianą dzisiaj wcześniej. Historię, która niesie ze sobą to wszystko, co w Wielkopolsce odczuwaliśmy, czego doświadczaliśmy. A więc i ta historia pruska, co do której nie mamy specjalnego sentymentu, tak jak nasi koledzy z Krakowa do swojej, ale mamy za to ogromny sentyment do osoby już dzisiaj wymienionej, Ignacego Jana Paderewskiego, którego imię ten dworzec będzie nosił, bo to człowiek, który na nowo pobudził Wielkopolskę i był bezpośrednią przyczyną wybuchu Powstania Wielkopolskiego. Ona przyniosła nam wolność. W ślad za nim ten dworzec odwiedzali też znakomici Polacy dwudziestego wieku. Marszałek Józef Piłsudski, prezydent Stanisław Wojciechowski, a potem poznaniacy, którzy jeździli tutaj na letnisko do Puszczykowa. A jeszcze sądzę, że wśród żyjących jest wielu tych, którzy z tego dworca odjeżdżali na kolonie letnie, jako że dworzec letni. Więc ten sentyment, myślę, że będzie nam wszystkim towarzyszył przy odwiedzinach tego dworca. Bardzo się cieszę, że wrócił do nas i będzie nam służył i Kolejom Wielkopolskim, i wszystkim innym przewoźnikom, którzy będą z niego odprawiali swoje pociągi. Chciałem bardzo serdecznie podziękować panu prezesowi Polskich Kolei Państwowych S A za realizację tego świetnego programu rewitalizacji, panu prezesowi Kolei Wielkopolskich Włodzimierzowi Wilkanowiczowi za współdziałanie i za to, że będzie tutaj gospodarzył, a wszystkim użytkownikom chciałem życzyć po prostu, aby ich zawsze cieszył. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panom bardzo. Proszę Państwa, za niespełna rok otwierać będziemy dworzec, już ten główny, duży, z którego Państwo będziecie tutaj mogli korzystać obok wspaniałego dworca letniego. Proszę Państwa, teraz symbolicznie e, posadzimy trzy drzewa w okolicach dworca letniego w Poznaniu. Będą to trzy klony. Zapraszam pana marszałka, pana prezesa i pana Mirosława Domanieckiego, szefa firmy Domanieccy, Mariana Domanieckiego, przepraszam, wykonawcy prac. Musimy teraz przejść do tej czołowej części dworca, przed dworzec. Tam jest też auto z epoki. Państwo możecie oglądać wszystkie atrakcje historyczne, które dzisiaj dla Państwa zgromadziliśmy sprzed mniej więcej dziewięćdziesięciu ośmiu lat. Zapraszam Państwa przed dworzec. Bardzo proszę. Zapraszamy Państwa przed dworzec letni w Poznaniu. Albo można przejść przez dworzec, albo można tym ogrodem okalającym dworzec do tego miejsca dotrzeć. Proszę Państwa, pociąg L, który wkrótce jeździł będzie również po żelaznych drogach województwa wielkopolskiego, a dzisiaj zapożyczony z zaprzyjaźnionego województwa. Pociąg retro, samochód z epoki. To wszystko dzisiaj na wspaniałym otwarciu w zupełnie nowej formie dworca letniego w Poznaniu. A my dzisiaj posadzimy trzy klony, symboliczne klony, które rosną będą razem z dworcem letnim w Poznaniu w zupełnie nowej formie. No i te klony pewnie wkrótce, wkrótce za parę lat będą tak dostojnie towarzyszyły dworcowi jak drzewa, które są w tej chwili w ich bezpośrednim sąsiedztwie. Świetnie. Brawo.